Siema, ten vlog będzie krótki, będzie on polegał tylko na tym, że jadę samochodem. Jak pytacie, kto trzyma kierownicę i kto trzyma telefon, koleżanka mi trzyma telefon, więc co ty robisz? Więc widzicie sami, że jestem tu sam w tym samochodzie, jadę bezpiecznie, o, nawet patrzcie, nawet mogę zmieniać biegi. To dowód, że... A koleżanka siedzi z tyłu, dlatego tak... To dowód, że jadę bezpiecznie, nie łamię żadnego prawa. O, widzicie, ręka na kierownicy, obie ręce są. No, co wam chciałem powiedzieć? To są jakieś las i... O kurde, jedzie ktoś za mną. Podejrzewam, że to debil. Albo jakiś normalny człowiek, albo jakiś tajniak, agent P. Pepe pan dziobak? Jadę sobie teraz. I tutaj mamy ustąp gejowi. No to musisz ustąpić gejowi. Jak zobaczysz geja w promieniu kilku metrów, musisz mu ustąpić. No takie są zasady. A to jest takie rondo. Ja zawsze chętnie je olewam. No ale jednak to <laughs> chyba jest rondo. Nie wiem, czy to jest rondo. Dziwnie się czułem, tak omijając to, jak jakiś idiota, który nie musi tego robić. <coughs> Co tam u was? Czy zastanawiacie się nad tym, co by było, gdyby małe babcie mogły chodzić? Ej, gościu za mną pojechał i zawrócił, ale dziwny. Tam można jechać prosto albo iść. Ja tam chyba właśnie pójdę do tego lasku i będę sobie machał jajami. O kurwa, ale zapaść. Zapaść systemu. Taki wszczep z cyberpunka. Ja ten film wrzucę na YouTube'a, nawet nie będę się starał go jakoś montować. Po prostu muszę obrać taką taktykę, że jak chcę czasami wam wrzucić jakiegoś vloga, w którym nie ma nic specjalnego, no to właśnie muszę to tak robić tak bardzo spontanicznie, bez myślenia. O kurde, ale się wrypałem na drogę. To nie jest istotne. Trzymaj mi to jakoś normalnie. To nie jest istotne. Nie no, żartuję, sam tu siedzę, patrzcie. To jest tylko głośniczek ze mną, a z tyłu nawet nie ma nikogo. <laughs> Nawet żadnego. Teraz muszę gdzieś zaparkować, najlepiej w takim miejscu, żeby było dobrze. I pójdę sobie chyba na spacerek, bo to takie ładne światy. Ogólnie plan jest dzisiaj wszędzie pochodzić, gdzie się da i spędzić sobie jakoś ten czas. Jak macie jakieś pomysły,